Pociąg pospieszny Martwa ze stacji Endyburg Hauptbahnhof wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg pospieszny Martwa do stacji Endyburg Hauptbahnhof przez stację Kołobrzeg, Białogard, Łobez, Stargard, Szczecin Główny, Passow, Berlin Hauptbahnhof odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Wagony do Szczecina i Berlina znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Pociąg Eurocity, torpeda ze